Siema, siema, nie ma dnia bez przygody. Wiecie, co się stało? Oczywiście, o, nasza renóweczka sobie, bo ktoś zapomniał zatankować i paliwka zabrakło. I sobie stoi. I dolaliśmy już paliwka, zasuwaliśmy na CPN, gorąco jak w nosie. <laughs> I zasuwaliśmy na CPN, przynieśliśmy 10 litrów paliwka sobie i wiecie co? Arkana się zblokowała. Tak się zblokowała.
Lekko spróbuj popchnąć lekko do tyłu, leciutko.
Popchać ją mam.
Nie, nie, tylko aby się ruszyło coś.
Dobra. Dobra, pcham. <laughs> Pchamy. <laughs> Chodźcie, pcham. Dupą będę pchać. No, coś tam pcham go. Coś tam go pcham. Dupa, nie działa. Co ty, cały system się zblokował. Elektryczny system, musimy dzwonić na serwis. Dobrze, że jesteśmy niedaleko domu. Sobie spacerkiem dojdziemy. Poczekamy sobie na serwis, aż przyjedzie i odpali. Od już akumulator odłączaliśmy. Też był problem, bo jeszcze ona w ogóle ma akumulator w bagażniku. Taka akcja. Ale znaleźliśmy, odłączyliśmy, zresetowaliśmy, przewertowaliśmy cały jeszcze internet do tego, ChatGPT i <laughs> jeszcze w ogóle dużo, dużo, dużo. I dupa się tak zblokowała, że musimy dzwonić teraz na serwis. Cały system elektryczny, hybrydowy się zblokował, zawiesił i dupa. Dam wam później znać, jak było. <laughs> Trzymajcie się, pa.